Dzień dobry, jest poniedziałek, dwudziestego dziewiątego czerwca. Rozpoczynamy briefing wideo Domu Maklerskiego T M S Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz, jestem analitykiem w Departamencie Analiz w Domu Maklerskim T M S Brokers. Tradycyjnie rozpoczynamy od kartki z kalendarza, która dziś traci jednak nieco na znaczeniu ze względu na wydarzenia, które miały miejsce w weekend. Chodzi o brak porozumienia między Grecją a jej wierzycielami i tąpnięcie na rynku akcji, które obserwujemy dziś w godzinach porannych. Silnie zniżkuje także euro, o czym więcej jednak podczas omawiania wykresów. Jeśli chodzi o kalendarz makroekonomiczny, to na czternastą zaplanowana jest publikacja inflacji z Niemiec. Otrzymaliśmy już cząstkowe dane z poszczególnych landów. Wskazują one na dość silną zniżkę inflacji w stosunku do maja. W ujęciu rocznym konsensus zakłada, że spadnie ona z siedmiu dziesiątych procent do czterech dziesiątych procent. Nie należy wykluczać nawet zniżki w okolice trzech dziesiątych procent. O godzinie szesnastej poznamy jeszcze dane z amerykańskiego rynku nieruchomości, które jednak pozostaną w cieniu wydarzeń greckich, podobnie zresztą jak inflacja z Niemiec, jednak warto ją śledzić w kontekście chociażby programu luzowania ilościowego Europejskiego Banku Centralnego. Na początek to, jak greccy obywatele głosować będą w niedzielę, ponieważ na niedzielę zaplanowane jest referendum, w którym mają oni się opowiedzieć za tym, za lub przeciw przyjęciu warunków propozycji Trojki, czyli Komisji Europejskiej, Europejskiego Banku Centralnego i Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Propozycja ta dotyczy oczywiście reform. Jeżeli greccy obywatele opowiedzieliby się za tymi reformami, to powinno to przełożyć się na umocnienie euro, a także zwyżki europejskich indeksów na początku przyszłego tygodnia i przeciwnie w przypadku głosowania na nie spadki euro, a także spadki europejskich indeksów. Sondaże wskazują, że raczej greccy obywatele zagłosują na tak. Warto jednak wspomnieć o tym, że te sondaże zostały przeprowadzone przed sugestią rządu, by obywatele głosowali w tym referendum na nie i przeprowadzone w tym tygodniu sondaże dadzą nam odpowiedź na pytanie, czy Grecy przychylnie ustosunkują się do tej sugestii rządu, czy też nadal będą opowiadali się tak jak w sondażach chociażby z dwudziestego czwartego, dwudziestego szóstego czerwca na tak, jeśli chodzi o porozumienie z Trojką.
Euro-dolar dzisiaj po tych doniesieniach na temat braku porozumienia w nocy otworzył się luką bessy, która wynosiła około stu pięćdziesięciu pipsów. Widać wyraźnie, że jest ona znoszona, być może dojdzie do jej domknięcia i właśnie zachowanie euro-dolara po domknięciu luki będzie kluczowe. Jeżeli powrócimy do spadków, to bardzo szybko możemy ponownie przetestować okolice jeden zero dziewięć pięćdziesiąt, a być może nawet zejść w okolice jeden zero osiem. Jeżeli dojdzie jednak do wybicia tego oporu, którym jest luka, to należy liczyć się ze zwyżkami nawet w okolice poziomu jeden trzynaście, a być może jeden czternaście. Kolejnym instrumentem jest DAX, który podobnie jak euro-dolar czy też pozostałe europejskie indeksy otworzył się dziś luką bessy, która tak jak w przypadku euro-dolara jest znoszona. Zniżki DAX-a sięgały już dziś nawet czterech i czterech dziesiątych procent, jednak obecnie wynoszą już tylko trzy procent i jeżeli dojdzie do domknięcia luki, to także kluczowe będzie właśnie zachowanie po tym ruchu. Jeżeli nastąpiłaby kontynuacja wzrostów, to najprawdopodobniej dojdzie do wybicia z kanału spadkowego, w którym DAX porusza się od kwietnia i dotarcia w okolice poziomu dwunastu tysięcy punktów. W przypadku powrotu do spadków należy liczyć się z testem dolnej bandy kanału spadkowego, w którym DAX porusza się właśnie od początku kwietnia. Kolejna para walutowa to U S D J P Y, czyli dolar do japońskiego jena. Japoński jen uważa, uważany jest za walutę tak zwaną bezpieczną przystań, czyli w przypadku jakichś niepewności na rynkach kapitał płynie właśnie w kierunku jena japońskiego i nie inaczej jest tym razem. Japoński jen jest najsilniejszą walutą z grona G dziesięć, zyskuje około siedemdziesiąt pięć setnych procent wobec amerykańskiego dolara, podczas gdy pozostałe waluty z grona G dziesięć tracą do amerykańskiej waluty. Inną z walut postrzeganą jako bezpieczna przystań jest frank szwajcarski, który jednak nie zyskuje dziś w tak znaczący sposób jak jen. Przyczyną jest interwencja walutowa Szwajcarskiego Banku Narodowego, która miała miejsce w nocy, a o której dziś rano poinformował prezes S N B Thomas Jordan. Właśnie dlatego frank szwajcarski nie jest dziś tak silnie kupowany, jak ma to miejsce w przypadku japońskiego jena. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania portalu nonstop T M S kropka p l.